Dzień dobry Państwu, zapraszam na wiadomości na kanale MIR Media Informacje Relacje. Dziś w wiadomościach. Kontrowersje wokół liderki AfD Alice Weidel kwestionuje granice i deklaruje gotowość do przejęcia władzy. Japonia i Filipiny wzmacniają więzi obronne w obliczu rosnących napięć z Chinami. Kontrowersje wokół rezolucji ONZ i plany wizyty Trumpa w Moskwie. Kontrowersje wokół polityki Izraela i oskarżeń wobec BBC o propagandę Hamasu. Francja, Niemcy rozważają wzmocnienie odstraszania nuklearnego w obliczu zagrożeń ze strony Rosji. Zapraszam na pierwszy temat.
Alice Weidel, liderka skrajnie prawicowej Alternatywy dla Niemiec AfD, wywołała burzę, kwestionując polską nazwę miejscowości, z której pochodzą jej przodkowie. Jej wypowiedzi wzbudziły obawy, że podważa niemieckie granice, co spotkało się z krytyką zarówno w Niemczech, jak i w Polsce.
W obliczu rosnącego poparcia dla AfD kontrowersyjne wypowiedzi Alice Weidel budzą obawy o przyszłość niemieckiej polityki i relacji z sąsiadami. Jej kwestionowanie polskiej nazwy miejscowości Głubczyce Leoschutz może prowadzić do napięć między Niemcami a Polską. Jednocześnie deklaruje Weidel o gotowości do przejęcia odpowiedzialności za kraj, wskazuje na ambicje AfD, które mogą wpłynąć na kształtowanie polityki wewnętrznej i zagranicznej Niemiec. Warto zwrócić uwagę na duże poparcie dla AfD wśród najmłodszych wyborców, co może oznaczać zmianę pokoleniową w niemieckiej polityce. W kontekście tych wydarzeń przyszłość niemieckiej sceny politycznej wydaje się być niepewna i pełna wyzwań. A czy to nie jest tak przypadkiem, że tak zwyczajnie młodym w Niemczech znudziło się coś takiego jak multikulturowość? Może by chcieli mieć swój kraj, gdzie będą w nim gospodarzem? I to samo się tyczy podobnej sytuacji w Polsce, stąd na przykład duże poparcie młodzieży dla Konfederacji.
Przywódcy Japonii i Filipin, premier Fumio Kishida i prezydent Ferdinand Marcos Jr. zgodzili się na znaczne wzmocnienie więzi obronnych między krajami. Porozumienie pozwoli japońskim żołnierzom na większy dostęp do terytorium Filipin oraz udział w ćwiczeniach szkoleniowych w odpowiedzi na klęski żywiołowe i potrzeby humanitarne.
W obliczu rosnących napięć z Chinami, Japonia i Filipiny zdecydowały się na znaczne wzmocnienie więzi obronnych. Porozumienie między premierem Japonii Fumio Kishidą a prezydentem Filipin Ferdinandem Marcosem Juniorem pozwoli japońskim żołnierzom na większy dostęp do terytorium Filipin oraz udział w ćwiczeniach szkoleniowych w odpowiedzi na klęski żywiołowe i potrzeby humanitarne. Współpraca ta jest częścią szerszych działań mających na celu przeciwdziałanie rosnącej agresji Chin w regionie Filipin i Japonii.
Zobowiązują się oni do wzmocnienia sojuszu obronnego poprzez ćwiczenia szkoleniowe, działania logistyczne, transfery sprzętu i wymianę informacji wywiadowczych. Współpraca między dwoma krajami wzmacnia się w obliczu chińskich działań w regionie Morza Południowochińskiego. Sekretarz obrony Filipin Gilberto Teodoro i minister obrony Japonii Gen Nakatani omówili dodatkowe możliwości współpracy w zakresie bezpieczeństwa wojskowości. Porozumienia to jest postrzegane krok w kierunku szerszej współpracy wojskowej, a może prowadzić do podobnych porozumień między Japonią a innymi krajami Azji Południowo-Wschodniej.
Rada Bezpieczeństwa ONZ przyjęła amerykański projekt rezolucji na temat wojny w Ukrainie, który nie wymienia Rosji jako agresora. Rezolucja wyraża jedynie żal z powodu tragicznej utraty życia w konflikcie Federacji Rosyjskiej z Ukrainą i wzywa do trwałego pokoju.
Rosnące napięcie międzynarodowe. Przyjęcie rezolucji ONZ, które nie wymienia Rosji jako agresora, budzi kontrowersje i krytykę. Radosław Sikorski, szef polskiej dyplomacji, w mocnych słowach skrytykował zmianę narracji niektórych państw członkowskich ONZ wobec Rosji. Jednocześnie plany Donalda Trumpa dotyczące wizyty w Moskwie i spotkania z Władimirem Putinem wywołują mieszane reakcje. Trump stwierdził, że 9 maja, czyli rosyjski Dzień Zwycięstwa, może być zbyt wczesnym terminem na wizytę, co sugeruje, że spotkanie może odbyć się w późniejszym terminie. Jak już wiemy, Trump spotkał się również z Władimirem Zełenskim w celu podpisania umowy o minerałach. Jak wiemy doskonale, dużo tutaj powstało kontrowersji, jeżeli chodzi o to spotkanie. Mocne słowa. Oczywiście tutaj też bym wziął pod uwagę, że media mainstreamowe dopuściły tylko takie informacje, które im były wygodne, żeby stworzyć taką, a nie inną narrację. Aczkolwiek tutaj trzeba przyznać Trumpowi rację, że niestety, ale Zełenski nie ma w tym momencie pola do stawiania warunków i negocjacji.
Premier Izraela, Benjamin Netanyahu, ogłosił, że Izrael nie pozwoli nowym syryjskim siłom zbrojnym na operowanie na południe od Damaszku. Netanyahu zażądał pełnej demilitaryzacji południowej Syrii, w tym prowincji Kwneitra, Daraa i Suwajda.
Międzynarodowa polityka Izraela i kontrowersje wokół relacji BBC na temat Hamasu budzą mieszane reakcje. Premier Izraela Benjamin Netanyahu zażądał pełnej demilitaryzacji południowej Syrii, co spotkało się z krytyką ze strony społeczności międzynarodowej. Izrael wykorzystał upadek Bashara al-Assada do rozszerzenia strefy buforowej między okupowanymi przez Izrael wzgórzami Golan a południową Syrią, naruszając porozumienie ONZ z 1974 roku. W międzyczasie protestujący oskarżyli BBC o emisję propagandy Hamasu w związku z dokumentem o Gazie. Demonstranci zgromadzili się przed Broadcasting House, domagając się niezależnego śledztwa w sprawie relacji BBC na temat Izraela. BBC przeprosiło za to, że narrator dokumentu był synem Aymana Al-Ziariego, który pracował jako zastępca ministra rolnictwa Hamasu. Te wydarzenia pokazują, jak skomplikowane są kontrowersje i relacje międzynarodowe w regionie Bliskiego Wschodu. Wiadomo, że wszyscy widzieliśmy różnego rodzaju zdjęcia, jeżeli chodzi o strefę Gazy. Tylko należałoby zadać sobie pytanie w tym momencie, że gdyby nie było aż tam tak źle, czy ci ludzie by stamtąd uciekali? Tym bardziej, że w tle mamy tutaj informację, że Stany Zjednoczone chciałyby tam utworzyć jakiś kurort, taki wypoczynkowy, Rivierę. I teraz wracając nawet do sytuacji, jeżeli chodzi o kwestię Ukrainy, co przyniosła ta wojna? Wypędzili ludzi, a w międzyczasie inwestuje się tam w kurort wypoczynkowy, przemysł jako tako pracuje, w planach dwie elektrownie atomowe. Ciekawe zjawisko.
Francja rozważa wysłanie myśliwców uzbrojonych w broń jądrową do Niemiec, aby zająć miejsce USA w misji odstraszania Rosji. Niemcy są otwarte na tę propozycję, co może oznaczać zmianę w podejściu do bezpieczeństwa w Europie.
Rosnące napięcie międzynarodowe. Francja i Niemcy rozważają wzmocnienie odstraszania nuklearnego. Francja, posiadająca 290 głowic jądrowych, jest jednym krajem Unii Europejskiej z arsenałem jądrowym, co czyni ją kluczowym graczem w europejskiej architekturze bezpieczeństwa. Niemcy, które obecnie posiadają zdolność do przeprowadzania ataków nuklearnych dzięki amerykańskim bombom B-61 przechowywanym w bazie Ramstein, są otwarte na propozycję rozmieszczenia francuskich myśliwców Rafale uzbrojonych w broń jądrową. W obliczu rosnących napięć z Rosją, rozmieszczenie francuskich myśliwców w Niemczech wysłałoby silny sygnał o gotowości Europy do obrony. Ta współpraca może oznaczać zmianę w podejściu do bezpieczeństwa w Europie i wzmocnienie europejskiej architektury bezpieczeństwa. Tutaj by należało się zastanowić, czy to nie jest przypadkiem dolewanie oliwy do ognia? Wiemy doskonale, że użycie chociażby jednej głowicy może wywołać reakcję łańcuchową, co może oznaczać dla ludzkości początek końca. To wszystko w dzisiejszych wiadomościach. Podobało Ci się? Daj łapkę w górę, podaj dalej, będzie nam niezmiernie miło. Dziękujemy z góry za wsparcie na portalu BuyCoffee i zapraszam na kolejne wiadomości na kanale MIR Media Informacje Relacje.